Dzień dobry, witam Was serdecznie w warsztacie Domidrewno. To jest moja żona Litka, ja jestem Jarek i dzisiaj mamy dla Was do zakomunikowania niesamowitą rzecz. Ruszamy z naszym wymarzonym konkursem Starcie Mistrzów.
Tak, to ogólnopolski konkurs pasjonatów pracy w drewnie i chodził nam po głowie już parę ładnych lat. I w tym roku dzięki pomocy wielu osób, jak się okazuje, i instytucji udało nam się dopiąć ten konkurs i będziemy go finalizować począwszy od dzisiejszego dnia. Startujemy dzisiaj, to jest dziesiątego czerwiec i chcemy Was serdecznie zaprosić tym filmem do wzięcia udziału w tym konkursie. Konkurs będzie miał swój koniec, powiedzmy, dopiero we wrześniu, podczas zakończenia, w ostatni dzień Targów Drema, czternastego września o godzinie czternastej. Ale tutaj za dużo informacji, bardzo takich szczegółowych nie chcemy tym filmem Wam przekazywać, bo do tego będzie regulamin, tak, w którym wszystko będzie zawarte. Będzie osobna strona poświęcona tylko temu konkursowi. Tam będziemy starali się wszystkie ważne dla Was i też dla nas, i dla sponsorów, i dla firm, które z nami ten projekt, które podjęły się tego projektu z nami. Wszystkie te ważne informacje będą właśnie tam się znajdowały. A my tylko krótko chcemy Was do tego zaprosić.
Mi zależało na tym, żeby w tym konkursie nie było takich sztywnych barier, więc jest to konkurs naprawdę dla wszystkich. Oczywiście od najmłodszych, których zapraszamy, tam niestety będzie musiała być um, zgoda, zgoda tak, rodziców, do najstarszych osób, do, poprzez amatorów, do najlepszych profesjonalistów, naprawdę dla wszystkich osób, którzy mają fach w ręku, chcą pokazać coś światu tymi swoimi pracami, które wykonują w drewnie.
Tak, zgoda opiekuna czy rodzica.
Właśnie ten konkurs będzie dla nich.
Tematyka konkursu też uważam jest bardzo szeroka, bo temat konkursu to dom i drewno właśnie, więc można naprawdę szeroko pójść z wyobraźnią. Będą oczywiście kryteria oceny, będzie jury, będą nagrody, wszystko to, co w każdym konkursie znaleźć się musi i to też tutaj w regulaminie znajdziecie. My powiemy tylko, wypunktujemy, żeby zwrócić uwagę na daty, które tutaj w regulaminie się znajdują, czyli datę składania, nie zamówienia, tylko składania, pomóż mi, tak, formularza, później przesyłania zdjęć i opisu tej pracy, później my będziemy informować, kto dostał się do finału, bo zdecydowaliśmy, że do finału aż dziesięć osób wytypujemy.
Tego formularza, zgłoszenia.
Wszystkie te osoby zostaną nagrodzone, będzie nagroda główna, ale proszę zwróćcie uwagę na daty. Te daty to nie nasze widzimisię i jakaś biurokracja, tylko to, ma, to wszystkim ma ułatwić pracę i sprawić, żeby zapiąć ten konkurs naprawdę na ostatni guzik bardzo sprawnie, więc musimy się tych dat trzymać.
Wszystkie informacje dotyczące Waszych danych osobowych yy, też tutaj są, więc musicie sobie zdać sprawę, że przesyłając te dane, zwróćcie uwagę na to, na co się decydujecie, na co wyrażacie nam zgodę i tak dalej, i tak dalej. Tu jest sporo stron, proszę nie przerażajcie się tym długością tego regulaminu, bo to jest taki prawniczy język, tak? Który musi być z reguły tam wszystkie on lub i, ale <laughs> muszą być w odpowiedni sposób ujęte, także samo clue jest bardzo proste do zrozumienia. Praca nie może przekraczać na przykład jednego metra sześciennego. Podane są tam miejsca, do których trzeba wysłać, jak po kolei to wszystko, jakie są etapy. Także to wszystko znajdziecie.
Jeśli jakieś wątpliwości się pojawią, to oczywiście też również jest kontakt do nas i, i możecie pytać. A ja się naprawdę niesamowicie cieszę, że to właśnie na M T P, właśnie na Dremie uda się to sfinalizować. Miejsce, które skupia naprawdę tych wszystkich pasjonatów i, i zawodowców, właśnie i majsterkowiczów, amatorów w jednym miejscu, czyli Poznań, znowu centrum
Tak, właśnie, bo, tak. bo trzeba wspomnieć o tym, że my już nagraliśmy film dotyczący Dremy, naszego uczestnictwa w Dremie i ta wystawa waszych prac, tych finalistów, będzie na naszym stoisku właśnie. Jedna część będzie przeznaczona na to, żeby podczas całych tych targów zwiedzający, nasi widzowie i nie tylko mogli podziwiać te prace i, i, i chociażby to już jak gdyby dla mnie by była pierwsza nagroda, tak, że tyle set czy nawet tysięcy osób może zobaczyć to, co w swoim może czasami gdzieś małym warsztacie na końcu Polski stworzyłem, ale z sercem i z pasją. I, i liczymy właśnie na to, że nie będziecie nieośmieleni, że się ośmielicie, że wy macie zdolności i że macie co pokazać. I na to liczymy, że zawalicie nas swoimi pracami konkursowymi, że nie, że nie będziemy wiedzieli, z czego wybrać.
pomysłowością ich, nie? Dla mnie jeden minus, że oczywiście nie mogę wziąć w tym udziału.
Tak, jako Dom i Drewno, jako organizator nie może ani samo wystąpić, ani nasi powinowaci nie mogą i tak dalej, więc tutaj
No właśnie. Bo jest jeszcze trochę czasu, trzy miesiące, więc można naprawdę zdziałać dużo, dużo, nie?
znaczy tak, trzy, miesiące, trzy miesiące do ostatecznego jak gdyby etapu, ale wcześniej musimy mieć właśnie udokumentowaną waszą pracę, żeby ominąć jakieś tam, yy, jak się mówi, złodziejstwo pomysłów i tak dalej.
Tak, do, do końca, nie? Oczywiście szybciej.
Te prace muszą być udokumentowane w postaci zdjęć i opisu, jak to powstawało i tak dalej. Yy, ale to wszystko jest do zrobienia. To nie muszą być profesjonalne zdjęcia w studio, telefon, yy, opis krótki i tyle.
Tak jest. Dobrze. Na tym kończymy.
I czekamy na zgłoszenia.
Tak jest.
Czekamy na zgłoszenia. My jesteśmy bardzo podekscytowani i liczę na to, że, że wy też się bardzo w to zaangażujecie i, i pokażecie, co potraficie.
Także,
Bo pasjonatów jest sporo i warto, żeby świat nas, was zobaczył.
także od tego filmu czas start. Ruszamy.
Powodzenia!